Nazywam się Sara, mam pięćdziesiąt jeden lat, w zależności od tego, jaki mam dzień. Jeśli spodziewasz się opowieści o kaprysach lub życiu, które nie było zwyczajne, równie dobrze możesz usiąść, ponieważ to była niesamowita przejażdżka. Zacznijmy od serca mojego świata, Emilii. Moja dziewczyna, moje wszystko. Samotne wychowywanie jej nie było częścią marzeń. Jej ojciec zdecydował, że trzeba zacząć od nowa, i to na całym świecie, zostawiając nas na lodzie. Ten człowiek wymienił nas jak garderobę z zeszłego sezonu i zanim się zorientowałam, miał nową, błyszczącą rodzinę. Więc tak to wyglądało, tylko ja i ja przeciwko światu. Moje dni zlewały się w jedną długą zmianę, żonglując pracą jak w cyrku. Knajpa w dzień, bar w nocy, a w dobre dni trochę sprzątania, wciśniętego pomiędzy. Sen był luksusem, ulotnym gościem między zmianami. Ale widzieć uśmiech Emilii, słyszeć jej śmiech, to była prawdziwa zapłata. Ale E M, niech ją Bóg błogosławi, ma dwadzieścia trzy lata i wciąż rozgryza wielką życiową zagadkę. Praca? Miała ich więcej niż kilka, ale żadna się nie przyjęła. To przez szefa, mamo, to prawdziwy kawał roboty. Albo nie radzę sobie z klientami, wszyscy są szaleni. Wymówki kolorowe jak paleta malarza. Każda praca kończyła się jej powrotem na kanapę, z telefonem w jednej ręce i pilotem w drugiej. A ja? Po prostu nie mogłem się na nią gniewać. W porządku, E M. Znajdzie się coś lepszego. Powiedziałbym, ukrywając zmartwienie, gryzące moje wnętrzności. Bo właśnie to się robi, gdy się kogoś kocha, bierze się na siebie wszystkie kłopoty świata, żeby on nie musiał. Pewnego szczególnie ciężkiego dnia, po podwójnej zmianie, która sprawiła, że byłam bardziej kością niż ciałem, wróciłam do domu, by znaleźć Emily rozłożoną na kanapie, z bałaganem formularzy podań o pracę rozrzuconych wokół jak konfetti. Cześć, mamo. Przywitała się, nie podnosząc wzroku, przyklejona do ekranu telewizora. Cześć, mała. Coś cię dziś ugryzło? Zapytałem, zrzucając z siebie płaszcz i ciężar całego dnia. Wzruszyła ramionami, gestem, który znałem aż za dobrze. Nie, to wszystko gówno prawda. Po co się męczyć? I tak nie chcą płacić pensji wystarczającej na życie. Westchnęłam, czując mieszankę wyczerpania i frustracji. E M, rozmawialiśmy o tym. Od czegoś trzeba zacząć, prawda?
Nie można być wybrednym w takich czasach. Nieważne, mamo. Łatwo ci mówić. Jesteś przyzwyczajona do wypruwania sobie żył dla orzeszków. Odparła, jej słowa były ostre jak nóż. To zabolało. Nie będę kłamać. Ale gniew? Nigdy nie było na nią miejsca w naszym domu. Odgryzłem ripostę gotującą się na moim języku i zamiast tego wymusiłem uśmiech. Może i tak, dzieciaku. Ale te orzeszki zapewniały nam dach nad głową i jedzenie na stole. Pewnego dnia to zrozumiesz. Emily przewróciła oczami, uniwersalny znak pogardy dla młodych dorosłych. Jasne, mamo. Idę się położyć. Dobranoc. Patrząc, jak znika w swoim pokoju, część mnie bolała. Pragnęłam, by postrzegała świat nie jako przeciwnika, ale jako wyzwanie, któremu trzeba stawić czoła. A jednak byłem tam, zbierając porozrzucane formularze, sprzątając żywe pozostałości jej ostatniej porażki. W życiu jest tak, że kiedy myślisz, że już wszystko rozgryzłeś, ono rzuca ci podkręconą piłkę. I to nie taką, którą można uderzyć z parku. Nie, mówię o takim, który uderza cię prosto w klatkę piersiową i sprawia, że łapiesz powietrze. Dokładnie to stało się w dniu, w którym Emily postanowiła zrzucić swoją małą bombę. To był wtorek, nie żeby to miało jakieś znaczenie, ale pamiętam, bo wtorki to były wieczory z klopsikami. Byłam w kuchni, po łokcie w mielonej wołowinie, kiedy Emily weszła do środka z twarzą rozświetloną jak bożonarodzeniowa choinka. Za nią podążał Alex, facet, którego widziałam wcześniej może raz lub dwa. Nie miałam nic przeciwko niemu, ale powiedzmy, że nie byłby moim pierwszym wyborem na zięcia. Nie żebym myślała o takich rzeczach, dopóki nie musiałam. Mamo, zgadnij co? Zaświergotała Emily, podskakując na piętach. Zerknęłam na nią, unosząc brew. W końcu zdecydowałaś się posprzątać swój pokój? Przewróciła oczami, a na jej twarzy pojawił się uśmiech. Zabawne, mamo. Nie, lepiej. Alex i ja pobraliśmy się. Znasz to uczucie, kiedy serce przyspiesza? Tak, moje przeskoczyło, potknęło się i upadło na twarz. Wyszłam za mąż. Powtórzyłam, a mój głos brzmiał, jakby należał do kogoś innego. Alex wystąpił naprzód z owczym uśmiechem na twarzy. Tak, pani S, my, a, uciekliśmy w zeszły weekend. Niespodzianka, niespodzianka to mało powiedziane. Czułam się, jakbym została uderzona przez frajera. Uciekliśmy? Powtórzyłem, wciąż się zastanawiając. Dopiero teraz mi o tym mówisz, podekscytowanie Emily nieco przygasło, zastąpione przez obronę. Wiedziałam, że tak zareagujesz, mamo. Dlatego nie powiedzieliśmy ci wcześniej. Ale już po wszystkim.
I jesteśmy szczęśliwi, prawda, Alex? Alex skinął głową, obejmując ją ramieniem. Tak, całkowicie szczęśliwi. Odłożyłam łyżkę, wycierając ręce w fartuch. To była rozmowa, która wymagała mojej pełnej uwagi. A gdzie, modlę się, planujesz mieszkać? Zapytałam, już obawiając się odpowiedzi. Cóż, tutaj, powiedziała Emily, jakby to była najbardziej oczywista rzecz na świecie. Z tobą, mamo. A gdzie indziej? Naprawdę gdzie indziej? Wzięłam głęboki oddech, próbując stłumić narastającą falę frustracji. Emily, kochanie, jesteś teraz mężatką. Nie sądzisz, że nadszedł czas, byś, nie wiem, zacząć własne życie? Gdzieś poza tym miejscem. Twarz jej opadła. Mamo, wiesz, że nas na to nie stać. Praca Aleksa nie jest zbyt dobrze płatna, a ja wciąż szukam. Szukam. No właśnie. Wieczna łowczyni ofert pracy. Spojrzałam od niej do Aleksa, który wydawał się zadowolony z tego, że Emily mówi. Coś w jego szczęce mnie irytowało, sposób, w jaki wydawał się zakładać, że wszystko jest w porządku. Spójrz. Zacząłem starać się utrzymać równy głos. Kocham cię, Emily. Wiesz, że cię kocham. Ale nie tego dla ciebie chciałem. Dla żadnego z nas. Odpowiedź Emily była szybka i ostra. Co, mamo? Nie chciałaś, żebym była szczęśliwa. Czy o to chodzi? Nie, nie, oczywiście, że nie. Odparłam, czując, jak rozmowy wymykają mi się z rąk. Po prostu myślałam, że będziesz chciał więcej. Że będziesz dążyć do czegoś więcej. Więcej czego, mamo? Więcej pracy? Więcej samotnych nocy? Dzięki, ale dam sobie z tym spokój. Rozmowa potoczyła się dalej, a każde słowo było gorętsze od poprzedniego. Alex próbował się wtrącić, ale równie dobrze mógłby być muchą brzęczącą wokół huraganu. To było między mną a moją córką i było jasne, że żadne z nas nie ustąpi. W końcu zawarliśmy rozejm, ale powietrze pozostało gęste od niewypowiedzianych rzeczy. Alex wprowadził się następnego dnia, a jego rzeczy zajęły miejsce w domu, który nagle stał się zbyt mały. Zamknęłam się w sobie, zastanawiając się, gdzie popełniłam błąd, jak to się stało, że moja mała dziewczynka tak bardzo oddaliła się od marzeń, które dla niej miałam. Dzień, w którym dowiedziałam się o raku, był dniem, w którym mój świat stanął na głowie. Od jakiegoś czasu nie czułam się dobrze, ale rak. To słowo było jak pociąg towarowy uderzający we mnie z pełną prędkością. Lekarz podszedł do tego delikatnie, ale słowo to i tak zabolało.
To uleczalne, powiedział. Ale będziesz musiał skupić się na swoim zdrowiu, może nawet wziąć trochę wolnego w pracy. Praca. Moja lina ratunkowa, rzecz, która utrzymywała nas na powierzchni przez te wszystkie lata, a teraz kazano mi się z niej wycofać. Skierowałem się do domu, ciężar diagnozy mnie przygniatał. Gdy wszedłem do domu, było cicho, zbyt cicho. Emily była w swoim pokoju, prawdopodobnie zagubiona w swoim telefonie, a Alex, cóż, Alex był Alexem, robiąc to, co robił. Potrzebowałem ich, potrzebowałem ich wsparcia, więc zawołałem ich oboje do salonu. Chłopaki, musimy porozmawiać. Zaczęłam, mój głos drżał pomimo moich najlepszych starań, by brzmieć silnie. Emily spojrzała na mnie z szeroko otwartymi oczami. Co jest, mamo? Wyglądasz jak cholera. Westchnęłam, nie będąc pewna, jak wypowiedzieć te słowa. Mam raka. Wyrzuciłam to z siebie, czując się obco i ciężko na języku. Nastąpiła chwila ciszy, a potem twarz Emily zmieniła się, ale nie w sposób, na jaki liczyłam. Rak. Ale co to oznacza dla nas? Jej pytanie mnie zaskoczyło. Cóż, to znaczy, że będę przechodzić leczenie, a ja musiałem rzucić pracę, żeby skupić się na wyzdrowieniu. W pokoju zrobiło się zimno. Alex, który do tej pory milczał, w końcu się odezwał. Rzucić pracę. Jak w takim razie mamy żyć? Moja praca ledwo starcza na moje rzeczy. Wpatrywałam się w nich z niedowierzaniem. To było ich zmartwienie nie o moje zdrowie, nie o walkę, którą miałam stoczyć, ale o ich komfort. Emily wtrąciła się, jej ton był ostry. Tak, mamo, jak mogłaś o nas nie pomyśleć? Co mamy teraz zrobić? Rozczarowanie uderzyło mnie jak druga diagnoza. Moja własna córka, dziewczyna, którą wychowałam, dla której się poświęciłam, bardziej martwiła się o swój komfort finansowy niż o moją walkę o życie. Pomyślałam. Myślałam, że będziesz się o mnie martwić, o to, przez co przechodzę. Powiedziałam łamiącym się głosem. Oczywiście, że się martwimy. Emily powiedziała, jej głos nieco złagodniał. Ale musimy być praktyczni. Nie możesz po prostu zrezygnować i oczekiwać, że wszystko będzie dobrze. Alex zgodził się. Tak, nie chodzi już tylko o ciebie. Musimy myśleć o przyszłości. Przyszłości. Ich przyszłość najwyraźniej nie obejmowała możliwości, że mnie w niej nie będzie.
Uświadomiłam sobie wtedy, co zrobiłam, a raczej czego nie zrobiłam. Wychowałam córkę, która postrzegała mnie nie jako osobę walczącą o swoje życie, ale jako środek do celu, zabezpieczenie finansowe. Po tygodniach ciężkiego leczenia szpital w końcu odesłał mnie do domu. Byłem skorupą mojego dawnego ja, wydrążoną przez radioterapię i chemioterapię, trzymając się nadziei, że w znajomych ścianach mojego domu znajdę ukojenie, odrobinę normalności. Ale to, co mnie przywitało, było dalekie od wsparcia i opieki, jakie sobie wyobrażałam. Powietrze w domu zmieniło się. Było pełne napięcia i niewypowiedzianych pretensji. Moja córka, Emily, i jej mąż, Alex, zaczęli traktować mnie bardziej jak niewygodnego gościa niż rodzinę. Ich cierpliwość wyczerpywała się przy najmniejszej prowokacji, a ich słowa były ostre i cięte. Pewnego dnia, próbując zrobić sobie filiżankę herbaty, moje ręce zdradziły mnie, drżąc ze słabości, która stała się moim stałym towarzyszem. Kubek ześlizgnął się, roztrzaskując się o podłogę z dźwiękiem, który zdawał się być echem mojej własnej kruchości. Trzask sprawił, że Emily wpadła do kuchni. Poważnie, mamo. Czy ty nie potrafisz zrobić niczego porządnie? Spójrz na ten bałagan. Jej słowa były jak sztylety, a ja stałam tam, niema. Odłamki rozbitego kubka odzwierciedlały kawałki mojego serca. Przepraszam, mamo. Nie chciałam. Moje przeprosiny przerwał głos Aleksa, ledwie szept, ale wystarczająco głośny, by nieść jego pogardę. Jaka ty jesteś zmęczona, ty chora stara kobieto. Ich słowa, ostre i bezlitosne, były dalekie od troski, na którą miałam nadzieję, miłości, którą myślałam, że dzielimy. Każdy dzień był walką nie z rakiem, który spustoszył moje ciało, ale z chłodem, który zakorzenił się w moim własnym domu. Przechodziłam przez kolejne dni, a każde moje działanie, każdy dźwięk, wydawały się być dla nich irytujące. Proszenie o pomoc stało się ćwiczeniem w upokorzeniu. E M, możesz mi pomóc wstać? Prosiłem, wyciągając rękę po wsparcie. Odpowiedź była zawsze taka sama, pomruk irytacji, przypomnienie o jej własnych priorytetach. I tak jest mnóstwo rzeczy do zrobienia, ty też. Warknęła, zostawiając mnie samemu sobie. Noc po nocy wypłakiwałam się do snu, dźwięk moich szlochów, samotny lament, w ciszy domu. Byłam ciężarem, utrapieniem we własnym domu, moja obecność, niechciane przypomnienie o kruchości życia. Z powodu ciągłego stresu mój stan zdrowia pogorszył się i ponownie przyjęto mnie do pokoju. Po tygodniach ciszy i samotności w szpitalu, ostatnią osobą, którą spodziewałem się zobaczyć, była Emily. Jej wizyty stały się tak rzadkie, jak chłodna bryza i fala upałów, a jednak była tam, stojąc u stóp mojego szpitalnego łóżka, wyglądając tak samo nieswojo, jak ja czułam się zaskoczona. Hej, mamo. Zaczęła, unikając mojego spojrzenia. Jak się czujesz? Jej swobodne pytanie, jakby była przy mnie przez cały czas, zabolało. Lepiej. Odpowiedziałem, mój głos zgrzytał od nieużywania. Co cię tu sprowadza, E M? W końcu postanowiłaś sprawdzić, co u twojej starej matki, pokręciła głową, patrząc gdziekolwiek, byle nie na mnie. Tak, cóż, jest coś, o czym musimy porozmawiać. Chodzi o dom. Dom. Moje sanktuarium, jedyne dziedzictwo, jakie zostawiła mi babcia i nasz jedyny prawdziwy dom. W moim gardle pojawiła się gruda. Co z nim? Emily w końcu napotkała moje spojrzenie, jej oczy były twarde. Rozmawialiśmy z Aleksem i uważamy, że najlepiej będzie, jeśli przekażesz nam dom. Prawnie to znaczy. Nie mogłam uwierzyć w to, co słyszę. Przekazać dom. Tobie i Aleksowi? Dlaczego, u licha, miałabym to zrobić? Skrzyżowała ramiona, jej dyskomfort został zastąpiony przez opór. Ponieważ, mamo, to praktyczne. Alex ma dość mieszkania tam, jakby był jakimś darmozjadem. Chcemy mieć go na własność, uczynić go naszym. Przecież i tak nie będziesz tu wiecznie. Jej słowa były jak policzek. Bezczelność, czysta niewrażliwość. Moja własna córka, oglądająca mój dom, moje życie, nie ma nic więcej poza transakcją zabezpieczającą jej przyszły komfort. Myślisz, że oddam wszystko tylko dlatego, że twój mąż nie lubi czuć się jak gość? W moim własnym domu? Nie chodzi tylko o to, mamo. To ma sens. Jesteś tu chora i kto wie, jak długo myślimy o przyszłości. O przyszłości? Powtórzyłam z niedowierzaniem. A co z moją przyszłością, Emily? Czy kiedykolwiek przestałaś o tym myśleć? A może chodzi tylko o to, czego ty i Alex chcecie, westchnęła z frustracją i zniecierpliwieniem. Jesteś nierozsądna, mamo. Staramy się być praktyczni. Praktyczne? Odparłam. Złość i ból wirowały we mnie. Mówisz o moim domu jak o nagrodzie. Ciężko pracowałem na ten dom, utrzymałem go przez wszystko. A ty, moja własna córka, przychodzisz tu nie po to, by zobaczyć, jak sobie radzę, nie po to, by zaoferować mi pocieszenie czy wsparcie, ale po to, by prosić mnie o oddanie domu. Po co, żeby poczuć się bezpieczniej w swoim małżeństwie? Emily odwróciła wzrok. Myślałam, że zrozumiesz, mamo.
Ale widzę, że jesteś zbyt samolubna, by dostrzec szerszy obraz. Samolubna? Oskarżenie było gorzką pigułką do przełknięcia. Całe życie oddawałam wszystko Emily, poświęcałam tak wiele, a teraz, w potrzebie, tak mnie postrzegała. Zrozumienie nie ma z tym nic wspólnego. Powiedziałem spokojniejszym głosem, niż czułem. Tu chodzi o szacunek, o rodzinę. W tej chwili nie wiem, czy w ogóle cię poznaję. Emily. Bez słowa odwróciła się i wyszła, zostawiając mnie samego z moimi myślami, bólem i sercem cięższym niż wcześniej. Leżąc w sterylnej ciszy szpitalnej sali, brzęczenie mojego telefonu wydawało mi się kołem ratunkowym dla świata zewnętrznego. Kiedy zobaczyłem, że to Janice, moja przyjaciółka, która pracuje w nieruchomościach od czasów liceum, moje serce przyspieszyło, nigdy nie dzwoniła bez powodu. Cześć, Janice. Co tam? Starałam się zachować spokojny głos, pomimo strachu osiadającego w moim żołądku. Sara, nie wiem, jak to powiedzieć, ale byłem dzisiaj w biurze i zobaczyłem ofertę. To twój dom, Sara. Emily i jej mąż próbują go sprzedać. Pokój zawirował. Co? To nie może być prawda. Mój dom. Jesteś pewna? Tak pewien jak tego, że tu stoję. Myślałam, że to pomyłka, ale sama sprawdziłam dokumenty. Podrobili twój podpis, Sara. Teraz widnieje pod ich nazwiskami. Złość i niedowierzanie buzowały we mnie. Ale jak mogli? Nigdy im na to nie pozwoliłam. To musi być nielegalne. Jest, Sara, musisz działać szybko. Mój następny telefon był do Mike A., starego przyjaciela ze studiów, który został prawnikiem. Wyjaśnienie sytuacji sprawiło, że poczułam się odsłonięta i bezbronna. Ale spokojna postawa Mike'a była niewielkim pocieszeniem. Sara, to poważna sprawa. Musimy natychmiast złożyć wniosek o nakaz sądowy, aby zatrzymać sprzedaż. Będę potrzebował każdej dokumentacji dotyczącej domu. Możemy powołać się na fałszerstwo i bezprawny wpływ, ale musimy działać szybko. Dobrze, Mike, przyniosę ci wszystko. Nie mogę uwierzyć, że Emily mogła mi to zrobić. Własnej matce. To przykre, ale skupmy się na ochronie tego, co twoje. Zacznę papierkową robotę. Trzymaj się, Sara. Gdy się rozłączyłam, ogarnęło mnie głębokie poczucie zdrady. Moja własna córka knująca za moimi plecami, by ukraść jedyną rzecz, która została mi po babci. Ta myśl była dusząca. Dni mijały na wypełnianiu dokumentów prawnych i rozmowach telefonicznych. Mike był darem niebios, poruszając się po prawnym labiryncie z precyzją, która dawała mi nadzieję.
W międzyczasie nie mogłam zmusić się do konfrontacji z Emily, jeszcze nie teraz. Rana była zbyt świeża, a zdrada zbyt głęboka. Przez kilka dni kontaktowałem się z Emily i Alexem, jakby wszystko było w porządku, jednocześnie koordynując z Mike'em budowanie naszej sprawy. Ich niefrasobliwość wokół mnie, sposób, w jaki unikali mojego spojrzenia, tylko podsycały moją determinację. Musiałam chronić to, co należało do mnie. Kiedy Emily przyszła z wizytą, udając troskę, musiałam stłumić drwinę. Hej, mamo. Tak tylko sprawdzam. Jak się trzymasz? Jej słowa były puste, a ja grałam dalej. Bywało lepiej, em. Ale trzymam się. Jak tam w domu? Spytałem, ciekawy, czy się wymknie. Dobrze, dobrze. Alex i ja jesteśmy po prostu zajęci. Junyk w jej głosie był wyczuwalny. Rozmowa toczyła się wokół słonia w pokoju. Oboje odgrywaliśmy swoje role w pokręconym przedstawieniu. Po jej wyjściu poczułem żal za relacją, która nas kiedyś łączyła. Ale ta zdrada. Granica została przekroczona i nie było już odwrotu. Mike zadzwonił później z aktualnymi informacjami. Wszystko gotowe, Sara. Jesteś na to gotowa bardziej niż kiedykolwiek. Mike. Zróbmy to. Leżąc w szpitalnym łóżku, wpatrując się w sterylny sufit, nie mogłam przestać podziwiać tej sytuacji. Moja własna córka spiskowała przeciwko mnie, a ja miałem zamiar odwrócić sytuację. Wypuszczony na trochę ze szpitala, zacząłem realizować swój plan. Janice też w tym uczestniczyła. Pomogła mi to zorganizować, więc pojawiłem się we własnym domu, udając, że jestem zainteresowany kupnem. Na samą myśl serce waliło mi z nerwów i dziwnego podniecenia. Przybyłem do domu, ubrany inaczej, mając nadzieję, że Emily i Alex nie rozpoznają mnie od razu. W chwili, gdy otworzyli drzwi, ich twarze zmieniły się z chętnych do sprzedaży, wręcz przerażonych. To było niemal komiczne, widzieć, jak próbują zrozumieć, co się dzieje. Mamo. Co? Co ty tu robisz? Emily jąkała się, jej twarz była blada. Pomyślałam, że rzucę okiem na mój własny dom, biorąc pod uwagę, że jest wystawiony na sprzedaż. Swoją drogą, niezła oferta. Powiedziałam, a mój chłopak prychnął z sarkazmem. Alex, zawsze gładko mówiący, próbował dojść do siebie. Sara, to tylko wielkie nieporozumienie. Porozmawiajmy o tym. Nieporozumienie. Wykpiłam się. Podrobienie mojego podpisu i próba sprzedaży mojego domu to trochę więcej, nie sądzisz? Bez słowa wyszedłem na zewnątrz i zadzwoniłem na policję. Wyjaśniając sytuację, obserwowałem Emily i Alexa z okna, ich miny były mieszanką strachu i niedowierzania.
Kiedy przyjechała policja, Emily i Alex zostali wyprowadzeni w kajdankach. Ich błagania i krzyki niosły się echem po ulicy, ale moje serce było zatwardziałe przeciwko nim. Zdrada była zbyt głęboka, a rana zbyt świeża. Gdy opadł kurz, cisza w moim domu była zarówno niesamowita, jak i kojąca. Byłam teraz tylko ja, sama z echem życia, które kiedyś było. Dni zlewały się ze sobą, a ja skupiałam się na swoim zdrowiu, na leczeniu nie tylko ciała, ale i poobijanego serca. W cudowny sposób moje zdrowie zaczęło się zmieniać. Rak, który kiedyś wydawał się wyrokiem śmierci, powoli wycofał się w cień, dając mi nowe życie. Proces Emily i Alexa był spektaklem, w którym uczestniczyłem z ciężkim sercem. Oglądanie ich, tak małych i pokonanych na sali sądowej, poruszyło coś we mnie, ale to nie wystarczyło, by przezwyciężyć zdradę. Błagali, łzy spływały im po twarzach, błagali o moje przebaczenie. Ale przebaczenie było rzeką, która wyschła. Sąd wydał skromny wyrok za ich zbrodnie, ale żadna kara nie mogła naprawić krzywd, które wyrządzili. Wieść się rozniosła, jak to zawsze bywa w małych miasteczkach. Niektórzy ludzie kręcili głowami, szydząc z mojego zatwardziałego serca, nie mogąc zrozumieć, jak mogłem odwrócić się od własnego ciała i krwi. Ale większość znała ból zdrady i stała przy mnie, kiwając głową ze zrozumieniem i cichym wsparciem. To naprawdę zabawne, jak coś tak wstrząsającego może zmienić perspektywę. Kiedyś tak dbałam o to, co ludzie myślą o bycie idealną matką, idealną sąsiadką. Ale życie uczy, że doskonałość to tylko fasada, a aprobata to kapryśny przyjaciel. Pewnego popołudnia, gdy siedziałam na werandzie, wygrzewając się w samotności, Jana zatrzymała się, jej obecność była mile widzianą przerwą w monotonii. Sara, z każdym dniem wyglądasz coraz lepiej, powiedziała, siadając obok mnie. Uśmiechnęłam się, szczery uśmiech, który dotarł głęboko do mojej zmęczonej duszy. Też to czułam. To zabawne, jak spokój może cię uleczyć w sposób, w jaki medycyna tego nie potrafi. Janice skinęła głową, jej spojrzenie było zamyślone. Nie wszyscy zgadzają się z twoimi wyborami. Ale myślę, że jesteś jedną z najodważniejszych osób, jakie znam. Wydałem z siebie chichot, dźwięk zabarwiony smutkiem i mądrością zrodzoną z bólu, odważny. Nie, nie powiedziałbym tak. Po prostu zmęczony. Zmęczony wyginaniem się aż do złamania. Teraz żyję tylko dla siebie i jeśli to jest odważne, to niech tak będzie. Jana ścisnęła moją dłoń w niemym geście solidarności. Życie dla siebie to wszystko, co każda z nas może zrobić, Sara. A jeśli o to chodzi, uważam, Że robisz to cholernie dobrze. Gdy odchodziła, jej słowa unosiły się w powietrzu niczym błogosławieństwo. Odwróciłam twarz do nieba, pozwalając ciepłu słońca przeniknąć do moich kości. Po raz pierwszy od dłuższego czasu poczułem iskierkę czegoś na kształt nadziei, radości. A więc żyję. Żyję dla cichych poranków i spokojnych nocy. Żyję dla przyjaciół, którzy stali przy mnie i dla siły, którą znalazłem w samotności. Żyję ze świadomością, że nie każdy zrozumie moją podróż i to jest w porządku. Bo w końcu to moja podróż i tylko moja.